Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na aukcji Motodeal Tarczyn. E, przywitały Państwa tutaj reflektory matrixowe, a zaprezentujemy dzisiaj Audi A sześć C osiem e, z dwa tysiące dziewiętnastego roku w wersji S-Line Plus e, z przebiegiem, uwaga, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów. Jest to naprawdę turbo mały przebieg. Auto praktycznie e, w żaden sposób nie wyeksploatowane, w pełni gotowe do jazdy. E, niewiele różni się od stanu salonowego. Samochód pochodzi z dwa tysiące dziewiętnastego roku i tak jak wspomniałem, jest to wersja S-Line Plus. Wszystkich, co piszą w komentarzach, że o, nie ma wersji S-Line Plus i tak dalej, i tak dalej, że to jest wymysł handlarski, to serdecznie im e, gratuluję, ponieważ e, w wersji wyposażenia, jaką dostajemy z A S O, jest wyraźnie napisane, że jest to wersja wyposażenia S-Line, pakiet stylistyczny S-Line Plus. W związku z tym, e, no jeżeli wszyscy, co komentują, są mądrzejsi od, od inżynierów i od e, tego, co dostajemy z A S O, no to super, to bardzo się cieszę, gratuluję. E, teraz przejdźmy szybko do samochodu. Samochód e, w wersji sedan, tak jak Państwo widzą, w bardzo, ale to bardzo fajnie y, i bogate, bogato skonstruowanej, skomponowanej e, opcji, co bardzo dosyć szczegółowo dzisiaj pokażę Państwu na tym filmie, a pod koniec filmu zrobię pomiar grubości lakieru, tak aby udokumentować fakt, że auto jest absolutnie bezwypadkowe, bezkolizyjne, że samochód nie uczestniczył w żadnym, żadnym, nawet, nawet, nawet o studzienkę nie przytarł. No co, co jest dużym plusem, bo to jest samochód drogi i ja sobie zdaję sprawę z tego, że rynek samochodowy tak wygląda, że ludzie chcą aut absolutnie dziewiczych i my jako firma skupiamy się na tym, żeby te auta tylko i wyłącznie w takim stanie sprowadzać. W związku z tym prowadzimy bardzo poważną selekcję przed zakupem samochodu, żeby absolutnie być pewnym tego, co do nas i w jakim stanie przyjeżdża. Dobra, zanim e, może opowiem o wersji, która jest naprawdę bardzo fajnie bogata, jest to, tak jak mówiłem, zobaczcie, piękne koła, kolor Daytona Grey, najładniejsza kompozycja, jaka może być. E, to szybka historia, skąd takie auto u nas się wzięło. Samochody e, kupujemy poprzez dom aukcyjny, czyli na tak zwanych licytacjach. Jeden dom aukcyjny, z którego kupujemy, to jeden z domów, który ma największą sprzedaż w Europie na pewno, jak nie na świecie. Wszystkie samochody kupujemy z aukcji aut poleasingowych, z wynajmu długoterminowych lub ewentualnie od dealerów. Ten samochód pochodzi stricte od instytucji finansowej, jest, jest to auto poleasingowe z Niemiec, użytkowane tylko i wyłącznie przez jednego właściciela, co mamy wszystko o, oczywiście udokumentowane.
Przed przystąpieniem do licytacji e, oczywiście mamy wgląd do wszelkich raportów odnośnie samochodu. E, mamy pełną wiedzę na temat tego, czy w aucie była jakaś e, historia szkodowa, czy też nie było. Wtedy mamy przedstawione, jeżeli takowa szkoda była, to mamy przedstawioną wartość takiej szkody. E, tu w tym samochodzie o żadnej szkodzie nie ma mowy. E, auto jest serwisowane w A S O. E, auto e, miało wymiany eksploatacyjne tylko i wyłącznie. W związku z tym e, przy zakupie takiego pojazdu nie ma żadnego ryzyka. My też robimy bardzo szczegółowe zdjęcia. Teraz nakręcamy film, e, zrobimy pomiar grubości lakieru, robimy wszystko, co w naszej mocy jako sprzedający, aby udokumentować fakt, że samochód jest absolutnie w idealnym, w idealnym stanie. E, do tego tak. Poza samochodem, że auto musi być w idealnym stanie, w dobrej kondycji, to jeszcze bardzo ważna jest historia pochodzeniowa tego samochodu, dokument, na jaki takie auto kupujemy. E, my wystawiamy pełną fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. E, cena w ogłoszeniu, którą podajemy, jest ceną netto, e, ale mając fakturę V A T dwadzieścia trzy procent macie Państwo absolutnie pewną gwarancję procedur skarbowych, jeśli chodzi o taki pojazd, pełną legalność, jaka może tylko być. Do tego bardzo łatwo i na korzystnych warunkach można zrobić finansowanie takiego pojazdu, leasing operacyjny, ewentualnie kredyt dla osoby fizycznej, ponieważ tutaj mamy, oferta skierowana jest do wszystkich. Oczywiście również to auto można kupić za gotówkę. Firma ma ten plus, że ten V A T sobie odliczy, a osoba prywatna zaś nie płaci dwa procent podatku P C C. My jako firma mamy autoryzację we wszystkich praktycznie bankach, w związku z tym procedury kredytowo-leasingowe z naszej strony są bardzo ułatwione, szybsze. E, mamy już w niektórych bankach taką autoryzację, że absolutnie jesteście zwolnieni z jakiejś tam wyceny, dekret rzeczoznawców i tak dalej, co też, bo już mamy pewną historię jako firma, co też przyspiesza i ułatwia. No i oczywiście nie szarpie po kieszeni nabywcy, który nie musi płacić za takie, em, za takie wyceny. E, teraz tak, e, pełna V A T dwadzieścia trzy procent, dobra, to mówiłem. Teraz przejdźmy może do szczegółów. Auto, tak jak Państwo widzicie, jest w wersji sedan. Pięknie ono tutaj wygląda na dwudziestocalowych kołach. To są dwadzieścia cali koła, takie dwu, e, dwukol-, dwukolorowe. To są naprawdę jedne z najładniejszych alufelg wzór, jaki jest dostępny w Audi. To są Audi Sporty. Piękne, one tutaj mają, każdy element jest praktycznie w innym kolorze. No i prezentuje to się naprawdę znakomicie. Do tego w bardzo dobrym stanie jeszcze opony, w granicach sześciu do siedmiu milimetrów, co no nie, ee, to też nie jest na chwilę obecną żaden wkład w ten samochód. No nie, nie trzeba kupować ani opon, ani nic, a opony na dwadzieścia cali, no to sami Państwo wiecie, że też to jest jakiś dodatkowy koszt. Mamy piękny perłowy kolor, ja tu robię na słoneczku ten film, żeby też Państwu jak najlepiej z, z, pokazać nasz egzemplarz. To jest piękny kolor, taki perłowy Daytona Grey, szary.
O, i taką się fajnie prezentuje. I taka ciekawostka, często klienci nas pytają, to ja Państwu powiem, nawet auto tutaj posiada takie jeszcze e, końcówki gąbeczek na brzegach lamp. To już od razu Państwu rozwieję tajemnicę, my specjalnie tego nie wydłubujemy. To są gąbki fabryczne, które zabezpieczają pojazd przy transporcie nowego pojazdu. I tak Państwo widzicie, ktoś się sobie obciął i resztki są jeszcze niewydłubane, ale co to świadczy, że tutaj nigdy nic nie było ani grzebane, ani... No i też o świeżości tego pojazdu, że to, to są jeszcze takie pozostałości po, po, po salonie w tym samochodzie. Teraz tak, piękny mamy zderzak tutaj w wersji S-Line Plus z bardzo ładnym grillem. Nic nie jest wysiatkowane, zmęczone przez kamienie, takie wypiaskowane, jest naprawdę wszystko w idealnym stanie. Ten zderzak zdecydowanie od wersji S-Line Plus wygląda lepiej niż w zwykłej wersji, bo on jest taki, e, taki drapieżny, taki poszerzony. Samochód wygląda naprawdę, naprawdę świetnie. E, oczywiście witają nas reflektory Matrix. To są już, o, tak jak Państwo widzicie, to są, z bajerów to jest tak, pływający kierunek z przodu, ale to, to jest tylko bajer. Natomiast bardzo ważna jest e, praca tego reflektora. To jest najwyższej klasy reflektor dostępny w Audi A sześć. E, to jest dwulitrowy diesel dwieście cztery konie, nie wiem, czy o tym mówiłem. E, miękka hybryda, on ma tyle wspólnego z tym, ten mild hybrid z tą hybrydą, co, e, co ja z baletem. Więc to tak naprawdę jest dwulitrowy diesel. E, a wracając do reflektorów. E, to są reflektory matrycowe, to są reflektory, które już automatycznie zmieniają światła z długich w krótkie, wycinają odcinki, fragmenty jezdni, tak aby nie, naśle-, nie oślepiać nadjeżdżających z przeciwka. E, mają bardzo wysoki, daleki zasięg świecenia. To są już najwyższej klasy, e, najwyższej klasy reflektory i z bajerów one mają jeszcze taką iluminację. Ja może Państwu ją teraz zaprezentuję. E, taką powitalną. Bardzo fajnie się to prezentuje, zwłaszcza z tyłu. Teraz sobie wciśniemy taki przycisk i Państwo zobaczycie, o, jak pięknie nas reflektory witają. Teraz to zgasimy. O, i jeszcze raz pokażemy, żeby to było. I jeszcze raz gasimy. Taki bajerek. Fajnie to wygląda, jak tam gdzieś w nocy sobie podchodzimy do samochodu, odpalamy go, to nas tak pięknie e, wita. Teraz tak, pokażę Państwu taki w poprzek samochód. No, limuzyna. Limuzyna w wersji Audi prezentuje się naprawdę znakomicie, zwłaszcza z tym kolorem. No, dla mnie jest to y, ideał. E, oczywiście progi tutaj zewnętrzne też są od wersji S-Line Plus. No i przejdziemy może szybko jeszcze do tyłu. Bo jeszcze musimy siąść do środka, jeszcze musimy zrobić pomiar grubości lakieru. Dużo, dużo fajnych rzeczy. E, tył. Tył. Tu już widać, tu widać, e, że jest to limuzyna ociekająca luksusem, naprawdę. E, Audi A sześć w wersji sedan jest Samochód strojony na miarę. Naprawdę jest dopracowany już w każdym detalu. Eee, tak jak wspomniałem wcześniej, piękne te reflektory, do tego tutaj ta listwa w poprzek samochodu, do tego oczywiście z tyłu zderzaki również od S-Line'a. Jest to naprawdę pięknie wygląda i robi super wrażenie. Tak jeszcze Państwu zaprezentuję. Dobra, idziemy do środka, bo zaczyna i wychodzić mocne słońce. Klapa. Klapa w sedanie, rzadkość. Duży kufer. Oj, tutaj można położyć się spokojnie i zdrzemnąć. A klapa jest elektrycznie sterowana w sedanie. Jest to naprawdę rzadkość i też jak wyszukujemy egzemplarzy, to chcemy, żeby były tak bardzo fajnie doposażone właśnie w takie smaczki, a takich smaczków to auto, to auto ma dość wiele. Co, poczekajcie, bo przejedzie tutaj pan ciężarówką. Ale dobra, wsiadamy do środka i, i pokażę Państwu. Bardzo fajna, nie wiem, nawet trzykolorowa tapicerka. Tu zaczniemy od, zaczniemy może od boczka. Mamy taki tutaj ciemny, mamy tutaj jasny szary, tutaj y, rączka do złapania i mamy tutaj taką jeszcze w takim szarym kolorze alkantarkę. Oczywiście to jest alkantara, nie żaden materiał. Tu są L E D od oświetlenia ambientowego. Eee, momencik, muszę sobie tu coś poprawić. Tu mamy e, pamięć ustawień foteli. Oczywiście witają nas progi S-Line. One się tutaj, ta listwa cała podświetla. Jeszcze raz wspomnę, bardzo dużo często nas klienci pytają. Teraz jesteśmy na pełnym słońcu. Tu w tym aucie mamy kolorowy system oświetlenia ambientowego, co no, pokażę Państwu na komputerze po prostu. Mamy przepiękną, dwutonową taką tapicerkę. E, oczywiście fotele takie kubełkowe S-Line. Jeszcze pokażę, jak one się prezentują. Wygląda to na, naprawdę znakomicie. No i w środku mamy to, co no ja lubię najbardziej. Klienci o to pytają, żeby tu była alkantarka i tu jest alkantarka, zależy jak ją położymy, tak zmienia nawet lekko barwę, bo to jest takie włosie jakby. Fotele w pełni elektrycznie sterowane, yy, kierowcy, pasażera. Yy, fotele oczywiście z pamięcią ustawień, co już pokazywałem. Dobra, i wsiadamy może do środka, odpalamy. Odpalamy te telewizory. Yy, środek, coś pięknego. Środek w Audi to jest luksus. Środek w Audi to jest... Przywita nas dźwięk powitania, momencik. Yy, I będziemy zaraz Państwu tutaj prezentować. Ja może... Nie, nie będę zapinał pasów. Dobra, na dzień dobry mamy taką przepiękną kierownicę od wersji S-Line. Ona tu jest taką perforacją e, z manetkami. Tu wszystko jest takie porządnie wykonane. No jak to Audi. Audi słynie z dobrej jakości materiałów. E, tu mamy oczywiście jeszcze znaczek S-Line, żebyśmy wiedzieli, że jedziemy taką tłustszą wersją i, i e, będą na nas zwracać uwagę na ulicy. E, oczywiście jest wirtualny kokpit zegarów, który sobie możemy zmieniać. E, mamy, tak jak Państwo widzicie, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy przebiegu, jest to no, pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt, tak, bo tam jest pięćdziesiąt dziewięć dziewięćset. E, jest to naprawdę znikomy przebieg jak na Wóz yy, z Niemiec. Jest to, uważam, rarytas. Naprawdę rarytas. Tu mamy yy, gałkę zmiany biegów. Tu też są, tak jak Państwu mówiłem wcześniej, te L E D y od oświetlenia ambientowego. One są oczywiście kolorowe, z-, zmienne. Teraz tak, systemy bezpieczeństwa, mamy Lane Assist. To jest bardzo fajny przycisk, sobie go teraz wciskamy i chowa nam się roleta. Ja teraz go nacisnę jeszcze raz i roletka z tyłu nam się otwiera. No, tak powinno być w limuzynie klasy premium w Audi A sześć C osiem. Tak właśnie to wszystko powinno wyglądać, elektryczna roletka tylnej szyby. Oczywiście na pokładzie mamy kamerę cofania. Oczywiście mamy Drive Select, moment, ja tu włączę parking, czyli zmienne tryby jazdy. E, najlepiej jeździć na auto. Oczywiście mamy, e, może być tak, pojazd, e, światła i widoczność, to co Państwu powiedziałem, oświetlenie ambiente, możemy tu sobie, możemy tu sobie wszystko poustawiać, w jakich kolorach, gdzie, co, jak nam ma się świecić. E, no i dalej nie będę się zagłębiał, bo zamęczę Państwa tym filmem, bo będę musiał robić pół godziny opowiadać o, o multimedia w tym samochodzie, a to, e, wszystko też Państwo sobie poznacie, kupując u nas taki samochód, to, e, na spokojnie sobie zapoznacie się wtedy z nim. Jeszcze pokażę Państwu, jak wygląda fotel pasażera, jak wygląda mniej więcej kokpit. No proszę mi wierzyć, że wszystko jest pachnące, ładne, zadbane. O Jezu, jak tu jest, się wygodnie siedzi, aż się nie chce wysiadać, ale trzeba, ale trzeba, bo jeszcze idziemy do tyłu i pokazujemy dalej. E, wsiądziemy sobie. <coughs> Podkreślam, ja jestem osobą dosyć wysoką, fotele są odsunięte chyba najdalej, ale i tak można spokojnie sobie z tyłu wsiąść i zaprezentuję Państwu jeszcze, tak wygląda, tak prezentuje się kokpit. Słuchajcie, ten kokpit jest żywy, tutaj się chce siedzieć, nie jest to taki czarny, smutny kokpit, chociaż te czarne, smutne kokpity w Audi też mają swoją, e, swoją klasę i, i, i w ogóle w Audi wszystko jest ładne, bo Audi to jest mega fajnie zrobiony samochód. Natomiast tutaj jest wyjątkowo, tu jest naprawdę wyjątkowo, jest zrobione na indywidualne zamówienie i mam nadzieję, że nowemu nabywcy się też również to będzie bardzo podobało. Roletka z tyłu była elektryczna, tutaj mamy jeszcze w szybach roletki boczne w drzwiach, czyli spokojnie możemy sobie usiąść z tyłu. Pana prezesa nie będzie widać, a dziecko jak wsiądzie, nie będzie go oświetlało i zamęczało słońce. Dobra, zgasiliśmy samochód. Teraz czas na to, co klienci bardzo u nas cenią. Nas za, w pewnym sensie na uczciwość, na wiarygodność ogłoszenia, czyli zrobimy pomiar grubości lakieru.
Ja tutaj mam taki czujnik. Eee, zasada jest prosta, przykładamy czujnik, on pokazuje nam jakieś wartości. No ja nie byłbym, byłbym idiotą, jakbym powiedział, że ja jeszcze go nie mierzyłem. Ja oczywiście ten samochód zmierzyłem, jest cały w oryginale, te wartości wszystkie są seryjne. Jak ktoś miał do czynienia, zakładam, że tak, to wie, że po tym pomiarze te wartości są na pewno seryjne. E, a jak ktoś nie miał do czynienia jeszcze z takim urządzeniem, to na wiosce, w mieście na pewno znajdzie się jakiś sympatyczny pan, kolega, któremu wystarczy pokazać taki film, nawet nie cały, a to ostatnie dwie trzy minutki. No i na pewno Państwu powie, że tutaj nie ma żadnej, e, no żadnej wątpliwości, absolutnie żadnej wątpliwości, jeśli chodzi o powłokę lakierniczą. Proszę Państwa zwrócić uwagę, że jak minęliśmy korpus, błotnik tylny, przeszliśmy na drzwi, to włączyło nam się A L, czyli elementy aluminiowe. One są delikatnie cieni po, pomalowane, ale to tak zawsze jest. Inaczej przyjmuje e, tam żelazo, inaczej przyjmuje tak aluminium po prostu. Teraz jesteśmy na masce. E, tak mówię, samochód jest absolutnie bezszkodowy. A jeszcze pójdę tam z przodu maski, bo czasem klienci e, czasem klienci nas pytają, że tylko z, z jednej strony maski robimy. Faktycznie, może z tyłu jest polakierowana, ale nie, nie jest. Bardzo ważna rzecz jeszcze. To, że samochód jest bezwypadkowy, pokażę Państwu tutaj szybę. Nie wiem, czy to się da przyciem jakoś wyostrzyć. Ciężko jest. Bo ta szyba, chodzi mi o to, że ona te... O, tu może będzie widać dziewiętnastkę. Może widać. Bo ta szyba też jest oryginalna z dwa tysiące dziewiętnastego roku. W związku z tym nawet nie była wymieniana od kamyka. Co często się zdarza przy imporcie aut, zwłaszcza z Niemiec, że te szyby gdzieś tam są... Oj, nie przyłożył się czujnik. Że te szyby są, słuchajcie, no dostaje od kamyka jakiś odprysk, już jest problem z tifem i te szyby automatycznie wymieniają, co też fajnie, bo nie wymieniają je dosyć często na oryginalne te szyby, a te szyby są dosyć drogie. No tutaj nie, nie była wymieniana, więc to też jest na duży plus. To też świadczy o eksploatacji tego pojazdu, że, że no był w taki sposób eksploatowany, że no nie dostał tymi kamykami. To też widać po masce, po zderzaku, że tam nie ma za wielu, zbyt wielu tych odprysków. Czasem przyjeżdża do nas auto, no to widać, że ten zderzak już leciutko dostał od kamyków swoje, no i wtedy a, a, automatycznie tą szybę też widzimy, że była wymieniana. No a tutaj jest wszystko w idealnym stanie. No i ten kolor, powiem Wam, robi takie wrażenie, że aż się chce na niego patrzeć, taka naprawdę mocna, gęsta perła. A jeszcze tutaj przyłożymy. No i tak jak Państwo widzą, samochód absolutnie jest bezwypadkowy, bezkolizyjny. Nie ma tu żadnych zastrzeżeń do, Lakieru jeszcze tu przyłożę. Dobra, mamy zmierzony. Oczywiście tak, ja taki czujnik jeszcze Państwu udostępnię, jak trzeba będzie. Bardzo proszę sobie zmierzyć u nas. Można przywieźć swój czujnik, można przywieźć wróżkę, można przywieźć mechanika, kogo się chcemy. Też możemy jechać oczywiście na serwis. Eee, I jeżeli takie auto okazałoby się, że jest powypadkowe, eee, czy posiada jakieś tam bardzo duże wady mechaniczne, nie wiem, nie wiem, typu sypie się skrzynia, silnik, w ogóle jest to szrot na złom, no to oddajemy go na złom, a my płacimy za serwis. No, tak mniej więcej to zrobimy, ale z racji tego, że jestem pewien tego, co mówię, to taka historia nie będzie miała miejsca. A Państwa serdecznie zapraszam do zakupu Audi A sześć C osiem, dwa tysiące dziewiętnasty rok, S-Line Plus, Daytona Grey, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy przebiegu, pełna faktura V A T dwadzieścia trzy procent, więc nie ma co się zastanawiać, tylko serdecznie Państwa zapraszamy. Dziękuję pięknie za poświęcony czas.